Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Znowu od strony biurka przychodzimy i zaczynamy ten dzień. Nie wiem, mam wrażenie, że co nowy vlog, zupełna jest zmiana na biurku. Co chwilę coś przestawiam, przekładam, ale fakt, brakuje mi tutaj tych półek. Do tej pory ich nie przykręciliśmy. Nie przykręciliśmy. Muszę jeszcze sprawdzić, czy faktycznie tu kable nie idą, bo pod spodem mam gniazdka i nie wiem, czy tu przypadkiem nie ma kabli, a jeśli są, to jest całkowita lipa i nie da rady wtedy tego zamontować. Jak widzicie, kolorowanka jest znowu w użyciu. Będę kończyła ten obraz. Miałam wizję na kwiaty, ale co dalej, jaka wizja na cokolwiek będzie, nie mam bladego pojęcia. Naprawdę, nie mam pojęcia. Może coś w turkusy, może coś... Sama nie wiem. Mam pustkę w głowie dosłownie. Znowu na biurku moje ulubione wafelki do podjadania i moich dzieci. Także tak. Tutaj mały odkurzacz taki przenośny. Idealna sprawa, żeby sobie tutaj poodkurzać. Takie, wiecie, po gumce do ścierania, czy czasami kredki jak pylą. Super sprawa. A, no i masażer. Tak, trochę brudno na biurku. Czas to ogarnąć dzisiaj. Masażer z Temu, jakieś 20 parę złotych za niego dawałam. Powiem wam, fajna sprawa, akurat mam teraz takie jakby dziwne bóle pod łopatkami, więc sobie masuję, masuję, rozmasowuję. Ale chyba czas w końcu się wybrać na jakieś badania i zobaczyć, może faktycznie jakaś jest z tego przyczyna, bo wątpię, że to jest nerwowe, chociaż nie wiem, nie wiem. Za bardzo powiem Wam, że straciłam trochę wenę na ten obrazek. Bardzo chciałam w ogóle, żeby ten obraz mi tutaj wyszedł taki mega kolorowy, a jednocześnie, wiecie, tak mniej więcej stworzony i tak ogarnięty, żeby on nie był taki znowu jesienny, bo ostatnio mówię albo są fioletowe obrazy, albo jakieś mega jesienne, a tutaj bym chciała <laughs> trochę dać życia, aczkolwiek znowu wychodzi mi coś jesiennego. No i teraz jest właśnie ten problem, bo nie wiem, co dalej mam z tym zrobić. Wzięłam teraz białą kredkę i będę tutaj rozcierała te fiolety. Tak samo te trzy kwiatki i te wszystkie kuleczki, co tutaj są, będę rozcierała teraz to białym. Nie wiem, czy ta kredka zda egzamin, zaraz zobaczę.
No i myślę, że tutaj turkusu trochę by się przydało, ale może w liściach dam takie zielono-turkusowe liście? Na wieloryb. Może macie <laughs> jakiś pomysł, naprawdę, nie wiem, może ja coś jeszcze wykombinuję, pomyślę, ale powiem Wam, męczę, męczę, męczę ten obrazek. Ostatnio skończyłam jeden obraz, zaraz Wam pokażę. I powiem Wam, że nie spodziewałam się, że go ogarnę tak naprawdę, bo no nie ukrywam, czasu potrzebowałam na niego dużo. Strasznie długo mi się go malowało, aczkolwiek wiecie, to jest takie moje wyzwanie z Wicką, z jedną z Was, więc dam Wam tutaj gdzieś jej Instagram. Ma na imię Daria i my właśnie malowałyśmy wspólnie ten sam obraz. Miałam wybrać na początku ja, ale potem, wiecie, czasami są różne wydania tych książek, czasami brak jakichś obrazków, czasami coś jest nie tak z obrazkami, ktoś coś zrobił, więc moja wersja wygląda tak, a jej Darii wygląda o właśnie tak, jak tutaj macie na załączonym obrazku. U niej bardziej wiosenno, bardziej letnie, u mnie znowu jesienny klimat, także widzicie, no. Ale przyjemnie mi się to malowało, chociaż nie miałam pewności co do kota i widzicie, jeszcze dodatkowe miałam pewne wsparcie, mój synek zaatakował moją książkę, więc ciężko mi było tu jakoś to obronić, ale niech będzie, niech tutaj będzie ślad też po nim, tutaj na kocie też są jakieś takie ślady, więc wiecie, wygląda niby, że mama pomalowała albo pogryź dała, albo wiecie. Ale jeszcze muszę napisać właśnie datę, że wspomógł mnie mój dwulatek, więc będzie naprawdę super pamiątka. I powiem Wam, testowałam farby na tło. Jak widzicie, to tło to jest jakaś porażka, ale no nie do końca wyszło to, co bym chciała. I testowałam farby i powiem Wam, to są te farby, które kiedyś zamówiłam na Temu, Wam pokazywałam nawet filmik był i powiem Wam tak. Testowałam inny pędzelek akurat z tych chińskich, ale chyba czas zainwestować w trochę lepszy. Tych pędzelków też nie testowałam, bo wydawały mi się dość słabej jakości. Ale wiecie, jako gratis, czy później dla dzieci wykorzystać, to będzie super sprawa. Ja Wam pokażę teraz, jakich ja użyłam pędzelków, bo używałam Takiego zwykłego pędzelka. I powiem tak, lepiej się sprawdził na pewno niż ten pędzelek wodny. No ten pędzelek, w ogóle go nie mogę domyć z tej farby, to jest pierwszy <laughs> problem. Ten idealnie się domył, jest praktycznie znowu jak nowy. Idealnie ten czubek można było w nim zrobić i lepiej rozcierał tą farbę, aczkolwiek widzicie te wszystkie maźnięcia, to właśnie to jest ten pędzel. Ten z tym pojemniczkiem na wodę, znowu pędzelek, gdy nabierałam tej wody więcej, bo trzeba było więcej wody, bo on normalnie był, jakby nie przyjmował tego pigmentu, był ciągle suchy, woda potem niby leciała, ale tej farby nie rozcierała, więc musiałam kombinować, kombinować. Tu są takie ciemniejsze plamy, nawet tu wjechałam trochę na liście, musiałam to potem przyciemnić, poblendować, porozcierać. No jak widać używałam tego koloru, żeby to w ogóle miało sens. No to nie jest tak ciemny kolor, jak widzicie. No ale używałam go i powiem Wam tak, kolorki naprawdę są świetne, ale to nie jest jakaś super, ale to też nie jest jakaś super ekstra jakość, więc jeśli chcecie coś faktycznie dobrego, to trzeba zainwestować w coś lepszego. Takie, jeśli macie wprawę w farbach, to ogarniecie te farby, naprawdę. I jeśli macie pędzelki, to też, ale powiem Wam, że to jest chyba około 100 kolorów, z tego co pamiętam. Tak, jest 100 kolorów. 50 zwykłych, 36 metalicznych, 5 fluorescencyjnych i 10 kolorów makaron. Więc powiem Wam, że no myślałam, że będą lepsze, bo opinie były fajne. No ale wiecie, osoba, tak jak moim dzieciom, no nie wiem, czy dziecko by dało radę, bo tutaj tej wody trzeba dużo nabierać dość, żeby to jakoś porozcierać. Ale nie jest źle, powiem Wam. No, ja będę używała tych farb, oczywiście, że będę. Szczególnie te pomarańcze mi tutaj strasznie korcą i te brązy, i te zgniłe zielenie. Metaliczne nie do końca, aczkolwiek zobaczymy, jak one się tutaj zdają. Są tu też takie makaron, czyli pastelkowe jakieś odcienie, więc zobaczymy, jak one sobie tutaj zdadzą egzamin i któregoś dnia sobie będziemy testować więcej. No, będę testować, bo efekt na tle wygląda fajnie i chciałam coś po prostu potestować innego niż te zwykłe moje neokolorki. Pozamykam szuflady na blokady, bo wiecie, no mój synek jednak się dobiera do tych szuflad bardzo, więc jeszcze raz dla przypomnienia, jak wygląda moja praca, a jak wygląda praca Darii. I powiem Wam, jeśli chcecie jakieś wyzwanie ze mną, macie jakąś kolorowankę, to dajcie propozycję w komentarzach, chętnie się do Was odezwę i wybierzemy sobie jakiś wspólny obraz, czy nawet na Instagramie, tak jak z Darią się zgadałam właśnie, żeby coś wspólnie pokolorować, bo patrzyłam, że z kimś tam już robiła, to chyba Body Color się nazywa.
Takie wspólne kolorowanie jednego obrazu i powiem Wam, spójrzcie, jak to fajnie wygląda, jak mamy dwa obrazy obok siebie. To jest ten sam obraz, a zupełnie każda osoba może go inaczej widzieć, inaczej mieć, inny mieć pomysł. I powiem Wam tak, każdy obraz wygląda wtedy pięknie, ale każdy wygląda inaczej. Nie zrobicie dwóch takich samych obrazów. Nawet gdyby ktoś chciał teraz odwzorować moją pracę i bardzo Was do tego zachęcam, jeśli macie ochotę, ale po prostu też nie wyjdzie to samo. Wyjdzie zupełnie coś innego, ale w podobnej kolorystyce, po prostu. Wiecie, no każdy ma inny styl. A ja dzisiaj jak na szpilkach czekam na pocztę, bo przyjdą dzisiaj do mnie trzy nowości. W sumie dwie nowości, bo to zupełnie nowości są kolorowankowe. A jedna to już jest na rynku od bardzo dawna, aczkolwiek u mnie to będzie nowość, bo to będzie kolorowanka Hanny Karlzon, jedna z której mi brakuje. Resztę już mam. Nawet ostatnio przyszła do mnie kolorowanka, chyba Wam nawet o niej nie mówiłam. Dzisiaj mam zupełnie prześwietlony obraz, jak widzicie. Mam tu przypadkowo Johannę Basford, którą wyjmę, bo tu jest zaczęty obraz. I mam tutaj całą Marię Trolle, mam tu całą Hankę i przyszła do mnie niedawno taka kolorowanka, więc pokażę Wam ją. Więc kolorowanka wygląda tak. Ja ją dorwałam na Vinted. Zapłaciłam za nią 15 zł i ogólnie ja jej nie chciałam do końca, bo jak patrzyłam w przeglądy Amazona, to wiecie, mamy 11 nowych obrazków i 83 obrazy, które są już z innych kolorowanek Hanny Karlzon. Czyli to jest taki, wiecie, tak jak macie Marię Trolle Uniwersum, jeśli też jej nie planuję kupić, aczkolwiek jeśli mi się zdarzy za grosze ją kupić, to też będę miała ją w swojej kolekcji, bo tam też jest kilka nowych obrazów i reszta są zupełnie takie powtórki z różnych kolorowanek, które ona stworzyła. I to jest właśnie tak samo, ale ogólnie okładka wygląda pięknie. No wiecie, to nie będzie mega czyściutkie, ale jeszcze muszę to doczyścić. Może jakoś dam radę. Tak, kolorowanka wygląda tak. Ma tutaj białą taką, biały taki materiał ze złotymi napisami. Okładka wygląda w taki sposób. Jest taka lekko beżowo-żółta. Może troszkę Was nakieruję jeszcze. I powiem tak, ja tutaj chyba ze trzy obrazy wycięłam, ale tylko dlatego, że po prostu, wiecie, one były pomalowane i były w taki sposób malowane, że po prostu, no, ja nie mogłam wytrzymać tego, jak to wygląda. To jest obraz, na który mam ochotę od razu go wziąć i pomalować, bo mam pomysł na tę podwójną stronę. Powiem Wam, obrazki są fajne i mam wrażenie, że to jest Forest Kingdom, bo ten klimat jest zupełnie taki, no piękny. Ta kobieta strasznie mi przypomina tą nauczycielkę z Harry'ego Pottera. Ona była trochę taka nawiedzona.
I powiem Wam, fajnie można ją, tą kolorowankę stworzyć. Tak samo tutaj można pięknie takie pastelowe, jednorożcowe kolory, tęczowe. No zobaczcie, no tak inspiruje ta kolorowanka, powiem Wam, no każdy będzie miał inny pomysł na nią i tu mam jakieś obrazy. No i zobaczcie, i no tego obrazu wyciąć nie mogłam, bo z drugiej strony jest obraz, którego nie mam w innych kolorowankach. I powiem Wam tak, cała kolorowanka właśnie, kilka obrazów było pomalowanych właśnie w tym stylu. Dlatego też powycinałam to, co się dało, a reszta po prostu została, albo nie wiem, o, tu mam zaklejony na przykład obraz, bo były powtórki, więc tu mam na przykład znowu wyciętą jedną kartkę. I nie, mnie to jakoś nie przeraża. Tu mam znowu coś, bo tu jest fajny obrazek, więc go nie będę wycinać. No ale wiecie, no ktoś miał taką wizję, ktoś tak malował, więc ja mu nie broniłam. Ale odkupiłam taką kolorowankę i no kolejne, wiecie, nie mój zupełnie styl, komuś się podobało, ktoś tak zrobił. I niech tak będzie, ale ja mam zupełnie inne wizje. Tu też jakieś kurczaczki zaczęte, aczkolwiek myślę, że tutaj by się dało jeszcze coś tutaj naprawić. <clears throat> A te plastry miodu w ogóle, powiem Wam, że tak mi się już śniły ostatnio po nocach, bo widziałam pewien obraz, jak ktoś zrobił i te plastry miodu, ja tak miałam ochotę je zrobić, więc myślę, że któregoś razu usiądziemy, zrobimy, a ten obraz już na pewno miałam gdzieś i muszę przysiąść do takiego wyzwania, które właśnie kiedyś tworzyłam i gdzie pisaliście mi kilka kolorów do wyboru. Ja z tych kolorów muszę stworzyć obraz, więc niedługo będę go nagrywała. Także to niedługo będzie w nagrywaniu. Na razie musiałam pokończyć trochę, co miałam jeszcze do zrobienia. Musiałam trochę to pokończyć, poogarniać, bo faktycznie nie zawsze to wszystko... Co ja tutaj miałam? Miałam zaczęty w Johanie obraz, czy... A nie, skończyłam go. Dobra, on ostatnio był nawet w filmie. I jeszcze muszę skończyć tego koliberka, także będzie część trzecia nagrywania tego koliberka, więc też możecie się spodziewać. A ja teraz czekam na kuriera i trochę może sobie zmaluję tutaj ten obraz i w razie co później do Was wrócę i Wam pokażę, jak to mniej więcej na razie wygląda. Więc sobie teraz trochę chwilę posiedzę, póki mam chwilę czasu, bo mam właśnie do zmalowania jeden z obrazów, które właśnie kiedyś dla mnie wybieraliście, takie mini wyzwanie.
Pisaliście mi w komentarzach. Właśnie i jeszcze mam jedno do nagrania z TikToka. Obrazek numer 4 w Best of Babies, bo to jest kolorowanka, w której wybieracie mi numerek. Jeśli macie ochotę, wybierzcie mi od 1 do 100. I teraz padło na numerek 4, więc będę właśnie malowała czwóreczkę. To jest piękny Dumbo i będziemy go malować. Właśnie będę dzisiaj go nagrywała. Tylko na razie czekam właśnie na tego kuriera, żeby mi przyniósł te moje kolorowanki, bo chcę Wam pokazać, co tu jest. Bo to są piękności, dosłownie piękne takie. Ale jedno może Was zaskoczyć, bo to nie jest zupełnie Disney, ale bardzo podobny styl, bardzo podobne obrazki. Ja idę teraz może jeszcze jakąś kawkę zrobić i będę sobie tutaj działała i później się do Was odezwę. Ja tu zaraz będę nagrywać film o Prismacolorach, ale zanim to, więc muszę sobie ogarnąć piórnik. Przyszedł mi niedawno ten niebieski, który Wam pokazywałam w haulu zakupowym. Przekładam tutaj te moje Color 180 czerwone opakowanie. Jeszcze mi zostało kilka dosłownie kredeczek do przełożenia. I zaraz działam z nagrywkami dalszymi, bo muszę sobie poorganizować. Powiem Wam, te Prismacolory są genialne, ale pudełko. Och, jak ktoś ma dużo miejsca na biurku, to jak najbardziej polecam, niech sobie porozkłada, ale ja nienawidzę czegoś takiego. Ja potrzebuję mieć coś, żeby to gdzieś ładnie rozłożyć, żeby widzieć kolory, a nie tak podkładać sobie te tacki. Tam jest chyba z 6 albo 8 tacek. Ale powiem Wam, że to jest masakra. Te tacki się tak wyginają. Ciężko je tak w ogóle nimi tam operować. Kredki są tak pomieszane, bez żadnego no, sensu tak naprawdę poukładane, więc no może jeszcze zaraz Wam pokażę, jak to jest mniej więcej poogarniane. Dobra, ostatnie 4 kredeczki mi zostały. Stwierdziłam, że przełożę tutaj te Color 180, ale tylko ze względu tego, że ten mój drugi piórnik, ten piórnik jest taki, wiecie, bardziej miękki, a ten czarny, w którym były moje Color, jest taki bardziej stabilny, wiecie, taki i to rączkę ma taką, no mówię, no te prizmy jednak są droższe i może, mówię, zmienię na lepszy piórnik, więc tak wygląda mój piórnik na Color 180, czyli mamy od szarości po brązy, czerwienie z beżami, fiolety, niebieskości, zielenie. Tak, mój synuś tutaj w tle, bawimy się teraz tutaj kluczykami, ciastolina dalej w akcji, także i widzicie, także tak, mamy piórnik i teraz lecę z nagrywkami, bo naprawdę czas mnie goni, a Chciałabym w końcu ich używać, bo mam fajny obraz do zmalowania, więc muszę je zorganizować, bo naprawdę w tym pudełku, ja zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, bo naprawdę nie spodziewałam się, że tak drogie kredki mogą mieć tak badziewne opakowanie. Od razu mam jeszcze wzornik do tych kredek. No a kredki same w sobie wyglądają tak. Właśnie zobaczcie, jak to jest fajnie poukładane, no. Możemy sobie przekręcić mniej więcej. Ile tu jest z jednej strony? Są trzy tacki, no ale te tacki są takie, wiecie, no mech, no słabe. Zieleń z brązami, tu beże z brązami, z czerwieniami, tu jakieś niebieskości z pomarańczami. Prawdopodobnie też tutaj ja pomieszałam, bo tych wszystkich to ja używałam kredek z tej jednej tacki. Tak, to ja przestawiałam trochę, ale to wiecie, to tak czy siak fajne magnetyczne opakowanie. Ja najchętniej wykorzystam to opakowanie bez tych tacek i tutaj będę trzymała różne jakieś rzeczy. Ale no trzeba to jakoś ogarnąć, poprzekładać i zorganizować. I jeszcze tym bardziej, że będą filmy teraz, możecie zobaczyć sobie o Prismacolorach i będą filmy o kredkach Arrtx. Największe opakowanie 126, ale będzie też te mniejsze 72, bo sprawdzają się te kredki bardzo. Będą też różne porównania do kredek, będą różne testy kredek, będą różne testy markerów. Niedługo będzie film o graspach, bo już nagrany. Tak, nagrany chart też są i jeszcze muszę obrazek chyba dokończyć, bo jeszcze obrazek maluję nimi, żebyście widzieli, jak wygląda efekt cały końcowy obrazu zrobiony graspami. Tak, i będziecie mieć to niedługo już na kanale. Kurier już był i zobaczcie, a powiem Wam jeszcze taką zagwozdkę. Czekałam na kuriera od samego rana, to jest jak zwykle Poczta Polska. Ja mam jakiś, kurczę, problem z tymi przewoźnikami z poczty. I powiem Wam tak, schodzę na dół, bo no, musiałam już jechać do szkoły. Kurczę, listonosz siedzi w samochodzie i już go odpala, żeby jechać. Akurat mu zapukałam w szybę, patrzę, o, że jestem. No, niefajne, niefajne, znowu musiała czekać jeszcze do jutra na odbiór w ogóle przesyłki. No, powiem Wam, że to jest strasznie wredne zachowanie, że się nie chce komuś wchodzić na górę. Przyszła do mnie Hanna Karlzon, to jest Soulmates. Nie wiem, czy to jest to samo co Season. Chyba tak, ona jest chyba wydana w innym, to jest inny język. Wydawnictwo Mus. I tu mamy taką czarną, piękną i to jest ta gruba księga. Kilka obrazków Wam pokażę. Mega inspirująca ta, och, ten to w ogóle, ja go zaznaczę.
Ten mam ochotę zmalować w różach. Tak, ostatnio mój profil jest różowo-fioletowy na Instagramie, więc będzie. Uuu, ale te karty. To, że ci pokazywałam i ten obrazek w innej kolorowance. Także jak widzicie, no te koliberki, powiem Wam, piękne, piękne, piękne. I te koliberki sobie też zaznaczę, bo podobne już malowałam w Johannie Basford i to był filmik inspirowany tym filmem Nekosimi, więc ja go kocham, jej sztukę kocham, uwielbiam i dobra. Fantastyczne postacie to jest druga część, odnowiona wersja książki, która wyglądała tak, jak tutaj Wam pokażę. W twardej była oprawie, teraz zrobili nową wersję w tej miękkiej oprawie, obrazy. Pokażę Wam jakieś tam będą podwójne, jakieś takie, wiecie, stworki, coś takiego. Już na dniach, albo już były, będą fajne filmiki. Zobaczcie, dwustronne obrazy. Powiem Wam, papier jest inny niż zazwyczaj mam w kolorowankach. Jest taki miększy. Jestem ciekawa, jak te polskie wersje kolorowanek będą miały. Powiem Wam, i zawiodłam się bardzo na polskiej firmie Bonito. Była informacja na Allegro, że sprzedają książki, że już w środę będzie wysyłka, że już wszyscy zamówili, czekają, że do 20 lutego miała być wysyłka. Dzisiaj wszyscy dostają maile, że niestety, ale oni tego nie mogą wysłać, bo mają umowy, jak to pani powiedziała, no niestety mają takie, że premiera jest tego i muszę tylko tego wysłać. Także premiera jest 20 marca, więc czekamy teraz cały miesiąc. Tak. A że w marcu będą nowe nowości i też będzie tom z Herkulesem, to oczywiście ja już sobie go zamówiłam. Będzie też nowy Kerby Rosanes, wyglądający o tak. Będzie właśnie nowy tom Best of Pixar, wygląda tak, będzie w kwietniu. I wygląda tutaj jeszcze tom, który Heroes and Mechans, jakoś tak. Widzę, że tutaj mamy w Best of białe pola. Fajne, już ten obraz chyba malowałam gdzieś. Uuu, bardzo skomplikowane też pola mamy. Tak, białe, fajne, fajnie. Lubię, jak białe jest na biało. Ale nie wszystkie, bo widzę, że tutaj już na przykład niektóre nie są na biało. Mamy tom Best of Nature. Mamy tutaj kilka takich obrazków, kilka też takich. Powiem Wam, tom jest przecudowny, ale też ma obrazki z Petitów, Petites Princesses, tego nowego tomu i tak samo tutaj mamy ten sam obrazek z tych petitów i tutaj też. Także nie musicie kupować już całych petitów, żeby dostać chociaż jakiś tam obrazek z tego.
I mamy kolejne obrazki jakieś jeszcze. No, książki wyglądają przecudownie. Ja już dzisiaj miałam rewolucję na regale. Musiałam inaczej poukładać, bo się już nie mieściło zupełnie nic, a jeszcze tyle tomów mam do zakupu. Także te półki nad tym muszą tu wisieć i no co, ja będę się z Wami żegnała dzisiaj. Maluję tutaj w tym tomie i to musi być jakiś piękny obraz, podwójny najlepiej, bo po prostu no nie wytrzymam. Jest przecudowny, przepiękny, kolorowy, coś innego niż Disneye. Także będziemy dzisiaj to malować. A my lecimy do paczkomatu. Musimy nadać paczuszkę z wygranej w konkursie za aktywność na profilu. Także kolorowanka 300 kolorierz leci właśnie do Brygidy. A teraz jeszcze odbierzemy przy okazji paczuszkę z księgarni Bonito, a w niej będą Disneye polskie. Także dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia, bo niedługo nowości.